Jaki płatny program polecam? Mam na imię Kamil, od ponad dziesięciu lat zajmuję się odzyskiwaniem danych. Na moich kanałach udostępniam ciekawe informacje dotyczące właśnie tej dziedziny I T. Z płatnych programów zawsze polecałem D M D E. Jest on najtańszy z tych profesjonalnych, bo dla zwykłego użytkownika już za stówkę na rok można kupić licencję. Ponadto bez zakupu licencji możesz odzyskać do czterech tysięcy plików z jednego katalogu, także myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla ludzi, którzy po prostu przez przypadek jeden katalog sobie usunęli, na przykład ze zdjęciami, i mogą, mogą sobie to po prostu za darmo odzyskać. Ponadto w D M D E masz też dużo, y, innych ciekawych funkcji, takich jak nadpisywanie dysków, takich jak kopiowanie posektorowe jeden do jeden. Także, także no jest bardzo dużo funkcji. No jedynym minusem to dla takiego laika, który nigdy nie korzystał z odzyskiwania danych, no to może być, y, ścianą interfejs, ponieważ jest on taki jeszcze, powiedziałbym, z Windowsa X P <laughs> albo nawet starszego. Nie, nie, nie prowadzi on ciebie za rączkę, tylko trzeba, trzeba, trzeba tutaj no jakby się oswoić z tym interfejsem.